Rok dwa tysiące dwudziesty przyniósł nam kolejne zagrożenie, jakim jest pandemia SARS-CoV dwa. Z tego też powodu, troszcząc się o bezpieczeństwo własne i innych osób, w wielu miejscach wprowadzone zostały nowe procedury w celu lepszej ochrony. Zapraszamy na cykl programów instruktażowych dla Ochotniczych Straży Pożarnych, który pozwoli Wam zaktualizować informacje o to, w jaki sposób zachowywać się w trakcie pandemii. W całym kraju strażacy Ochotniczych Straży Pożarnych niosą pomoc, wielokrotnie ratując ludzkie życie. Pomagając innym, powinniśmy również pamiętać o własnym bezpieczeństwie, o zapobieganiu zakażeniu i rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Dlatego oddziały Ochotniczych Straży Pożarnych w województwie opolskim zostały wyposażone przez Urząd Marszałkowski Województwa Opolskiego w specjalne pakiety ochronne, które mają odpowiednio zabezpieczyć strażaków podczas akcji ratunkowych. Pakiet zawiera kombinezon ochrony biologicznej, gogle ochronne, przyłbice do ochrony oczu, rękawiczki nitrylowe jednorazowe, maskę z filtrem do ochrony dróg oddechowych, maseczki jednorazowe, płyn do dezynfekcji, urządzenie do dezynfekcji powierzchni. Przed każdą akcją, podczas której interweniujemy i mamy kontakt z innymi ludźmi, bardzo ważne jest odpowiednie przygotowanie. Pakiety ochrony biologicznej są po to, by nas chronić. Jednak by tak się stało, należy zachować również odpowiednią kolejność przy ubieraniu i ściąganiu. Po pierwsze, zaczynamy od spryskania dłoni płynem do dezynfekcji. Następnie ubieramy rękawiczki. Kiedy to zrobimy, wkładamy na twarz maseczkę i gogle ochronne. Kolejnym elementem jest kombinezon ochrony biologicznej. Trzeba pamiętać, by dobrze go zapiąć u góry i zaciągnąć kaptur. Na samym końcu ubieramy drugi komplet rękawiczek i dodatkowo zabezpieczamy się taśmą. Po akcji rozbieramy się w odwrotnej kolejności niż się ubieraliśmy. Ważne jest to, że przed każdą czynnością należy dezynfekować rękawiczki. Przed ściągnięciem maski najpierw ściągamy rękawiczki i ubieramy nowe. Dopiero wtedy możemy ściągnąć maskę. Wszystkie elementy, z wyjątkiem przyłbicy, którą możemy zdezynfekować lub wymienić szybkę, są jednorazowego użytku. Dlatego należy je zutylizować, odkładając do specjalnego worka.
Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim, a w tym trudnym czasie pandemii należy zachować szczególną ostrożność. Dodatkowe procedury są po to, by Was chronić.